W R M F F M i na R M F dwadzieścia cztery kropka P L marszałek Senatu, polityk Prawa i Sprawiedliwości Stanisław Karczewski. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie marszałku, czy w sto piątym dniu od powstania rządu sytuacja nie dojrzała do dokonania pierwszych zmian w jego składzie?
No ja nie widzę takiej potrzeby, a zmiany dokonuje pani premier, a z tego co wiem, pani premier też takich zmian nie...
Patrzy pan na szefa dyplomacji i myśli pan, to najlepsze, co PiS może dać M S Z-owi.
nie. Jest to dobry minister.
<laughs> Dobry i?
Nie, no dobry, no, no dobry, skuteczny, dobry, skuteczny i no, no wie pan, no ale co, no, no.
Ale? Ale mógłby być jakiś lepszy.
Zawsze, no ja to, no, być może marszałkiem ktoś mógł być lepszym Senatu, ale nie, ale mówiąc poważnie, panie redaktorze, bardzo poważnie odpowiadając na pytanie, jeśli to jest sto piąty dzień, to nie dlatego, że to jest sto piąty dzień, ale, <clears throat> ale nie widzę potrzeby zmian żadnych ministrów. Na razie widzę, że rząd funkcjonuje bardzo sprawnie, dobrze i jest...
Ale słyszy pan te hasła kończ, waszcz, wstydu oszczędź. I to nawet politycy PiSu to ja, ja słyszałem.
Nie, tego jeszcze, a tego, tego nie, a to nie, to nie słyszałem. Rozmawiam z politykami PiS, rozmawiam z politykami PiSu, ale to pierwszy raz od pana redaktora słyszę.
Te anegdotyczne jakże.
Jest dobrym ministrem, jest, ma...
A nie zanadto impulsywny, zanadto kompulsywny, zanadto
Ja się, ja się, ja się wielokrotnie spotykałem, bo to też dobrze,
idący za daleko w słowach i w czynach.
bo to jest dobrze też ocenić człowieka, znając go osobiście. No znam osobiście pana ministra Waszczykowskiego, jest bardzo zrównoważonym i dobrym człowiekiem, z dużym wyczuciem i dobrze sobie radzi.
Panie marszałku, na...
Ja jestem zadowolony z, pan, z działalności pana ministra Waszczykowskiego, w ogóle całego rządu.
Ma... M... mamy... Mamy paradę w Düsseldorfie, taką jak to parady w Düsseldorfie bywają.
Dobrze działa.
Minister natychmiast idzie do mediów, mówi, będę rozmawiał z szefem niemieckiego M S Z u. Mamy reportaż B B C, ministerstwo pisze list do B B C, skarży się na Maję Rostowską. Mamy sprawę Wałęsy, minister mówi, to była marionetka, mogła być marionetka w rękach komunistów. Mamy teraz historię Komisji Weneckiej, minister pisze gromki list do Rady Europy, brutalny atak, brak skrupułów.
Tak, ale, ale, ale to pan, panie, panie, redaktor, panie redaktorze, tak, no gdyby pan minister nic nie robił, pewno byłyby zarzuty, że jest pasywnym ministrem, nie angażującym się w swoje sprawy.
No, powściągliwość w słowie powinna być zaletą szefa M S Z u.
Jest aktywny i, i dobrze sobie radzi. Taka jest moja ocena.
A w sprawie Komisji Weneckiej nie popełnił zbyt wielu błędów?
Znaczy, zbyt wielu może nie, ale to, że zaprosił ją tak szybko, to no ja bym tego nie zrobił, ale tak się stało i to, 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 to już wiemy o tym, że jednak gdyby pan minister Waszczykowski zaprosił później albo nie zaprosił i komisja przyjechałaby sama, byłoby lepiej.
Ale jakieś popełnił.
Mielibyśmy troszeczkę więcej czasu na refleksję, na lepszą ocenę i również ta...
Ale komu ta refleksja jest potrzebna? Rządzącym, rozumiem.
Nie, ja myślę teraz o Komisji Weneckiej. Komisja Wenecka przyjechała jak burza, pojechała. Wie pan, panie redaktorze, tak No bardzo dużo mówimy o Komisji Weneckiej. Rok temu ja jestem przekonany, że przyznajmy się szczerze, ja również się przyznaję szczerze, że nie słyszałem o Komisji Weneckiej.
Nie wiedzieliśmy o jej istnieniu. Zgoda, tak. A przyznaję, przyznaję, tak.
W tej chwili największy autorytet i to Komisja Wenecka. Poczekajmy na raport ostateczny.
A rozumie pan, dlaczegoż Komisja Wenecka miałaby przesuwać wydanie tej opinii, tej ostatecznej tego raportu?
A z tego samego powodu, o którym, z tego samego powodu, o którym mówiłem, żeby miała więcej czasu i więcej możliwości do tego, aby bardziej obiektywnie spojrzeć na nasze problemy i na nasze sprawy.
Bo M S Z teraz o to prosi. Panie ministrze, ale polskie problemy konstytucyjne to naprawdę nie jest wielki zderzacz hadronów, no, do, do, do którego trzeba sporo wiedzy.
No jednak, no jednak, panie redaktorze, trzeba mieć, no ale proste sprawy są najbardziej skomplikowane.
Prosta dosyć sprawa.
Także ja bym wolał, żeby Komisja Wenecka z większą e, troską i dłużej popatrzyła na nasze sprawy. E, jeśli tak się stanie, to dobrze. Tym bardziej, że jednak po tym przecieku, przy tem, przy, tym bardziej, że przy tym, przy, zobaczymy.
Ale nie stanie się, bo Komisja Wenecka powiedziała, w marcu wydajemy opinię. Koniec dyskusji.
Ja jeszcze tak ostatecznie, jeszcze wierzę w to, że może zmienić decyzję, bo może zmienić decyzję.
I jeszcze pan wierzy.
E, sesje odbywają się chyba trzy razy w roku, tak?
Tak, w marcu, następna w czerwcu. Tylko nie wiem, dlaczego na przednówku czy na przedwiośniu marco-, przedwiośniu marcowym miałaby być opinia inna niż w słońcu czerwca.
No to może, może być inna, bo jednak czas, czas no, też działa, to prawda.
Słońce podziała na szyszynkę członków komisji. I zmienią opinię, będą mniej brutalni.
Nie, nie, być może. Ja, ja myślę, że ten czas byłby, no ten przeciek i ta sytuacja, która powstała po przecieku, spowodowała jednak wyższą temperaturę sporu politycznego.
No a, a jeszcze pan mówił o przecieku, bo ten przeciek mnie interesuje.
No, dobrze byłoby, żeby opadła i żeby Komisja Wenecka nie angażowała się tak mocno politycznie, no bo jeżeli ten, ten przeciek no, był absolutnie no, wyjątkowy, nigdy e, chyba, chyba w Komisji Weneckiej nie zdarzyła się sytuacja taka.
Tylko że właśnie podobno zawsze są przecieki.
No, ta, no nie wiem, tak, nie wiem, ale to bardzo, no to bar, no to bardzo źle.
Czytałem gdzieś z kolei, że przecieki się zdarzają regularnie, bo jest tak, tak wiele miejsc się rozsyła.
No to bardzo źle świadczy, no to, no to bardzo źle świadczy o Komisji Weneckiej, bardzo źle świadczy o tym.
Nie, no o, o, o tych, do których się rozsyła raczej.
No dobrze, nie powinno, panie redaktorze, jestem głęboko przekonany, że w tak ważnej, w tak poważnej sprawie nie powinno dojść do przecieku.
Ale pa, panie marszałku,
A jeśli doszło, jeśli nawet by doszło do przecieku, no to Gazeta Wyborcza nie powinna tego ogłaszać w tym dniu, kiedy zwołuje e, protest i demonstrację e, KOD-u.
ale panie marszałku, niech pan spojrzy. Ale proszę spojrzeć na sekwencję wydarzeń. Opinia Komisji Weneckiej dociera do polskiego M S Z-u. Następuje przeciek, po czym tenże, ale, ale przechodzi przez M S Z.
No, powinna dotrzeć do pani premier. To, to takim adresatem, tak, taki adresat.
I po czym tenże M S Z, który jako pierwszy miał w Polsce opinię Komisji Weneckiej, wystosowuje gromkie listy, był przeciek, skandal. I teraz się zastanawiam, komu służył ten przeciek w takim razie?
No, ten przeciek na pewno w tym momencie, kiedy został upubliczniony, służył demonstracji KOD-u.
Nie, a może służył tym, którzy dzisiaj mogą wystosowywać gromkie listy do Komisji Weneckiej w sprawie przecieku.
Tam poszło. No nie, nie wiem, panie redaktorze. Ja, ja uważam, że to bardzo źle i że to no, nie jest dobra praktyka, a jeśli to jest praktyka, to bardzo źle.
Cui bono, panie marszałku?
To, to, no, to zupełnie Zmieniam zdanie o Komisji Weneckiej jeszcze.
Nie, ale proszę, proszę się zastanowić i...
No, ja od pana teraz słyszę, że za każdym razem są przecieki.
Nie, nie mówię, że za każdym, ale słyszałem, że bywają przecieki.
Ja nie, ja nie słyszałem o tym i tak nie powinno być i z, możemy zgodzić się, że tak nie powinno być, że to jest bardzo zła praktyka. Ja jako dyrektor małego szpitala byłem kontrolowany przez wiele instytucji i zawsze dostawałem raport wstępny do tego, aby odnieść się. I to była normalna praktyka. Odnosiłem się, ten raport końcowy czasami był różny, czasami był inny, ale moja opinia wpływała na końcowy efekt tej, tego raportu.
A jeszcze wracając do wątku ministra Waszczykowskiego, rozumiem, że rozmowy o jego odwołaniu na razie ograniczają się do gabinetów politycznych.
Ja myślę, że to są spe- bardziej spekulacje medialne.
Bo, a nie jest tak przypadkiem, że ministrowi zwalnia się miejsce w Parlamencie Europejskim?
Nie wiem nic na ten temat, panie redaktorze.
Bo gdyby się zwalniało, to byłby jakiś honor, jak, byłoby jakieś honorowe wyjście.
Ale panie redaktorze, ale, ale to, ale jak się, jak, no to zobaczymy. Na razie pan, no, no dobrze, no, no odchodzi.
No tam Janusz Wojciechowski odchodzi z Europarlamentu,
No, pan najprawdopodobniej odejdzie. Poczekajmy, panie redaktorze, poczekajmy. W tej chwili pan, pan minister Waszczykowski, jeśli pan się pyta o moją ocenę, moja ocena jest bardzo dobra.
tak jak wszystkich ministrów.
Tak. Nie, ja, ja, ja bardzo dobrze, ale to, ale ja, panie redaktorze, jeśli pan mnie pyta, tak?
Czy, czy Waszczykowski na tle innych jest najlepszy, czy...
Ja mam bardzo dobrą ocenę rządu i wszystkich ministrów i pracują bardzo intensywnie, dobrze i rząd również w całości jest dobry.
Tak, pana pytam. Rozmawiał pan z Łukaszem Kamińskim, szefem I P N u? Teczka Bolka?
Rozmawiałem, tak, rozmawiałem.
Namawiał, przekazywał mu pan jakieś sugestie obozu rządzącego, jak, jak tę historię rozgrywać?
Nie, żadne, nie, absolutnie, żadne, nie, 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 panie redaktorze, żadnych nacisków, żadnych sugestii. Jedynie co w mojej rozmowie, w naszej rozmowie, bo nie rozmawiałem sam, była troska o to, co jest w tych materiałach, w jaki sposób one dotarły, jak odbywało się.
Ale to taka troska marszałka Senatu?
Troska o sprawy polskie, bo to bardzo istotne, bardzo ważne, w której było olbrzymie napięcie.
Czyli pan był stroną pytającą, a nie sugerującą.
Ja nie byłem żadną stroną. Ja po prostu rozmawiałem w trosce o interes Polski i o nasze sprawy, sprawy bezpieczeństwa, bo to było bardzo istotne.
I uważa pan, że ta sprawa jest dobrze rozgrywana?
Ja, nie, ja rozmawiałem tylko po to, aby dowiedzieć się i mieć jak najwięcej informacji.
Ja rozumiem, ale pytam o pańską ocenę polityczną teraz, czy ocenę polityka.
Ale jakie pytanie, przepraszam?
Czy ta sprawa jest dobrze rozgrywana? Sprawa Teczki Bolka.
A ja myślę, że ona nie jest rozgrywana. Że to nie, no, nie, no, ale wie pan, to jest też istotne, jakich słów używamy, bo ja nie, nie, absolutnie nie jest to żadne rozgrywanie.
Rozgrywana, załatwiana, no. Nie, nie, nie chciałem sprawa, słowa rozgrywana użyć w kontekście pejoratywnym.
Jest to po prostu no, element pracy Instytutu Pamięci Narodowej.
Dobrej pracy.
Jeżeli, yy, ja też nie chcę oceniać tej pracy. No, Jeżeli po wielu latach wchodzi się do willi pana Jaruzelskiego, to w mojej ocenie to trochę za późno. Być może mo- można było zrobić to wcześniej. Być może są sprawy, o których nie wiem. Nie, nie chcę oceniać pracy Instytutu Pamięci Narodowej.
Ale ostatnie pyta- na ostatnie pytanie mi pan na pewno odpowie, czy Łukasz Kamiński ma szansę na drugą kadencję w oczach polityków Prawa i Sprawiedliwości, bo to oni o tym zdecydują.
No, tak? Tego nie wiem, ale tego, tego nie wiem. To dopiero jest przed nami.
Stanisław Karczewski, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.